A co z remontem mieszkania?
Ci.
Już miałeś być w mieszkaniu, kurwa, teraz, w tym tygodniu.
Tak, będzie klucze.
No ale
Dzwoni z Romu, dzwoni z Romu, że do poniedziałku.
słuchaj, mieszkanie może poczekać.
Dzwoni z Romu, do taty.
Dobra, Dawid, to teraz idź, dobra, słuchaj. Teraz jak ma być mieszkanie, to idź po tatę, żeby tylko powiedział, że potwierdza, że coś takiego, kurwa, ma być. Bo ja ci, kurwa, nie wierzę, w chuja lecisz.
Nie lecę w chuja.
Słuchaj,
Lecisz w
No to niech tata
kotek, kotek.
chuja, wujku, i tyle.
przyjdzie i potwierdzi, niech tata przyjdzie i potwierdzi twój.
Dobra. Tatuś! Chodź na sekundkę.
No.
Powiedz widzom, że... Powiedziałem widzom, ale nie, ja powiedziałem widzom, że się wyprowadzam.
Nie będę nic mówił.
Oni kotek chce potwierdzenie, bo on mi nie wierzy. On mi nie wierzy, że ja się wyprowadzam.
Nie Będziesz miał swoje mieszkanie, ale nie wyprowadzasz się.
Wyprowadzam się!
Do swojego mieszkania.
A, no ja wyprowadzam się do innego mieszkania. Do innego mieszkania wyprowadzam. Do innego mieszkania. Obok. Do innego mieszkania wyprowadzam. Obok. To będzie mieszkanie obok, widzowie. Mieszkanie obok. I teraz zbieram na remont tego mieszkania.
Dawid, będziesz robił dymy w nowym mieszkaniu? Będziesz nowe dymy robił?
No będą fikołki święta.
A hej, co, będziesz miał nowy pokój?
Tak, będę pił alkohol na live'ach.
No.
Wódkę pił, piwa, energetyki.
No, no.
Będę najebany, kurwa.
Spermę będziesz pił. Będziesz